Cześć! W tym odcinku opowiem o podstawowej pracy otwartą gardą w sytuacjach, kiedy przeciwnik przechodzi na stojąco. I pokażę też kilka gier zadaniowych do poprawy tej umiejętności, z których sam korzystam, jak i uczę innych za ich pomocą. Otwarta garda to w uproszczeniu każda garda, która nie jest zamkniętą gardą. Dobra praca gardą charakteryzuje się przede wszystkim aktywną pracą naszych nóg. Jest to w wielu przypadkach nasza pierwsza bariera i punkt styczności z przeciwnikiem. Przeciwnik, żeby przejść gardę, musi w jakiś sposób ominąć nasze nogi i dostać się do środka naszego ciała. Dlatego pracując gardą przede wszystkim zależy nam na chronieniu naszego środka ciała. Żeby jak najbardziej utrudnić pracę przeciwnikowi, musimy zamykać miejsce, które on chce zająć. Częstym błędem na początku jest kładzenie swoich nóg na ziemi. Wtedy mamy dużo gorszą mobilność, dużo ciężej nam złapać połączenie z przeciwnikiem i ułatwiamy przejście naszej gardy. Dlatego, żeby ćwiczyć umiejętność trzymania nóg w powietrzu, bardzo lubię stosować następującą grę zadaniową.
Teraz osoba z dołu będzie przede wszystkim chciała utrzymać cały czas swoje nogi w powietrzu. Moim zadaniem jest sprawić, żeby osoba dotknęła stopą maty. W dowolny sposób mogę sobie kombinować. Jeśli dotknie jedną lub dwoma stopami maty, to wygrywam. Zaczynamy sobie od nowa. Czyli osoba z dołu nie może dotknąć podłogi, podłoga to lawa po prostu. W dowolny sposób wymyślić, żeby sobie e, mi, mi utrudniać, ale przede wszystkim ma stopy trzymać jak najwyżej. Im wyżej są te stopy, tym ciężej będzie <laughs> tym ciężej będzie je, je zabrać. Dawajcie. Raz, trzy.
Osoba z góry ma za zadanie w dowolny sposób sprawić, żeby stopa osoby pracującej gardą dotknęła maty. A dla osoby z dołu podłoga to lawa. Nie może pozwolić, żeby jej stopa dotknęła maty. Jeśli stopa będzie dotykała maty dłużej niż przez dwie sekundy, to zaczynamy grę od nowa. Jest to ćwiczenie, które świetnie sprawdza się na rozgrzewkę, jak i już na właściwą część techniczną. Osoba z góry ćwiczy elementy przerywania gardy, a osoba z dołu pracę gardą. Zawodnicy w tym ćwiczeniu zmuszeni są do aktywnego utrzymywania swoich nóg w powietrzu i szukania wygodnej, optymalnej pozycji dla siebie oraz zaczynają lepiej rozumieć pracę otwartą gardą i możliwości, jakie daje aktywna praca nóg. Jest to również bardzo fajne ćwiczenie dla osób bardziej zaawansowanych, bo przy odpowiedniej kreatywności można tutaj złapać dużo ciekawych pozycji i możliwości. Tak jak na przykład tu Andri, żeby zmusić Michała do położenia stóp na macie, złapał pozycję do leglocka, blokując dwie nogi. A jeśli przechodzą ci gardę i nie wiesz, jak sobie radzić z ucieczkami z bocznej oraz dosiadu, to już niedługo będzie dostępna moja szkoleniówka, na której znajdziesz najważniejsze koncepcje skutecznego uciekania z tych pozycji. Są tam też gry zadaniowe, które pomogą ci w przećwiczeniu tych koncepcji oraz analizy sparingów i zawodów, gdzie uciekam z tych pozycji, wykorzystując koncepcje ze szkoleniówki. Jak tylko szkoleniówka będzie dostępna, to link znajdziesz w opisie.
Kolejna ważna koncepcja do nauczenia to śledzenie i podążanie za ruchami przeciwnika, aktywnie pracując całym ciałem. I do jej nauczenia mamy kolejną grę zadaniową. Zadaniem osoby z góry jest zostać w zasięgu nóg partnera i położyć swoją stopę obok barku lub głowy. Można tutaj używać rąk do tego, żeby pozbywać się nóg osoby pracującej gardą. Zadaniem osoby z dołu jest utrzymać swoje stopy w powietrzu i cały czas nogi muszą być zwrócone w kierunku przeciwnika. Dodatkowo będziemy szukali dowolnego połączenia stopami z ciałem przeciwnika, tak żeby nam to pomogło utrzymać pozycję frontalną. Możemy po prostu kłaść stopy na przeciwnika albo szukać różnych form haków. Zawodnicy z gardą na światowym poziomie charakteryzują się idealną koordynacją i aktywną pracą wszystkich kończyn i potrafią cały czas podążać za przeciwnikiem, nie zostawiając luk w swojej gardzie, które mógłby wykorzystać do szybkiego przejścia. Im mniej mamy połączeń z przeciwnikiem, tym ma on więcej swobody w przechodzeniu gardy, a my dużo słabiej go kontrolujemy. Szczególnie kiedy ktoś przechodzi bardzo eksplozywnie i zmienia kierunki, to będzie nam bardzo ciężko pracować gardą, jeśli nie złapiemy z nim połączeń. Przede wszystkim za jego eksplozywność odpowiadają nogi, więc warto w jakiś sposób je zablokować. Częstym błędem, kiedy próbujemy złapać połączenie z przeciwnikiem, jest mocne odklejanie swoich nóg i próba złapania przeciwnika, kiedy on jest bardzo daleko. Wtedy przeciwnik łatwo może skontrolować nasze nogi i ma otwartą drogę do przejścia. Dlatego kolejne ćwiczenie zmusza osobę do trzymania swoich nóg w miarę blisko klatki, bo inaczej osoba z góry łatwo przejdzie gardę.
Sobie w tej pozycji, jestem za linią kolan. Teraz chcę się znowu jak najdłużej utrzymać i nie pozwolić drugiej osobie położyć stóp na moim ciele. Czyli będąc tutaj, Igor będzie próbował stopy położyć, ja cały czas się utrzymuję na linii kolan, nie pozwalam się dotknąć, mogę zmieniać sobie strony. Tylko jak zmieniam strony, nie chcę gdzieś znowu daleko być, tylko dalej cały czas być na linii kolan. Czyli osoba z dołu, jeśli wrzuci stopę do środka, odkręci się, hop, złapie połączenie, kończymy. Więc ja cały czas zaczynam sobie stąd, nie pozwalam się dotknąć, mogę sobie zmieniać strony, ale nie przechodzę gardy i się skupiam cały czas na byciu na linii kolan. Dawajcie. Trzy.
I w tym zadaniu osoba z góry zaczyna, będąc na wysokości linii kolan. Chce utrzymać nogi przeciwnika jak najdłużej i nie pozwala się dotknąć. Nie ma przechodzić gardy, a jedynie utrzymać się jak najdłużej na wysokości kolan. Osoba z dołu wygrywa, jeśli złapie połączenia stopami z przeciwnikiem, kładąc stopy na ciele lub łapiąc haki przynajmniej przez dwie trzy sekundy. W tym ćwiczeniu osoba z góry nie może przejść gardy po to, żeby z góry ćwiczyć utrzymanie dobrej pozycji i męczenie przeciwnika, a osoba z dołu ma dużo więcej okazji ćwiczyć łapanie połączeń i pracę nogami. Też szczególnie dla początkujących ważne jest ćwiczenie utrzymywania swoich nóg w górze, ponieważ dużo osób nie ma odpowiednio wyćwiczone mięśni do trzymania nóg w tak specyficznej pozycji. Nawet osoby, które wiele lat spędziły na siłowni, nie są w stanie przez długi czas tak pracować. Dlatego też im więcej czasu spędzimy w takiej pozycji, tym nasze ciało bardziej zaadaptuje się do takiego wysiłku. I to tyle na dzisiaj. To były podstawowe gry zadaniowe, które lubię używać do ćwiczenia pracy otwartą gardą, a jeśli masz problem z tym, że łapią cię za nogawki i nie wiesz, co z tym zrobić, możesz obejrzeć ten film.